Fragment wspomnień Ewy Barskiej z lat dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące dwunastego. Mój ból na O J O W Płocku był taki, jakby mnie piekło pochłonęło. Błagałam Marka, żeby kłamał, że mnie umył, żeby mnie nie dotykali. I błagałam pielęgniarki, ale to nie byli ludzie. Miałam pompę z lekami przeciwbólowymi, ale to były leki, które nie dawały żadnego efektu. I właśnie, właśnie <laughs> bardzo szybko mi je odstawiono z powodu. Markowi powiedział lekarz anestezjolog, że domagam się leków przeciwbólowych, ale one źle wpływają. Nie pamiętam na co. Niewiele pamiętam, tylko ten ból, bo nawet przykrycie prześcieradłem to był ból nie do zniesienia. Miałam tylko ten ból i strach, że nie dam rady wytrzymać i że nie daję rady umrzeć. Z tego bólu, którego nigdy nie będę umiała do niczego porównać, traciłam świadomość i zdawało mi się, że jestem w innym miejscu, w innym czasie, tylko że i on się tam za mną wlókł. Opadały mi już stopy przez porażenie tą wielką dawką dopaminy i lewonoru, a ból przy tym jest taki, że już nie jesteś człowiekiem ani nikim. Jesteś tym bólem. Później przy obchodzie też mi poprawiali nogi. To była mała ulga na kilka sekund. Próbowałam zapamiętać tę ulgę mentalnie, że wystarczyła mi na dłużej, na przykład na kilka minut. Czekałam do godziny siódmej, właśnie na te kilka minut. To były może dwie minuty, może nawet jedna, ale w ogromie tego obłędu to było tak, jakbym nabrała powietrza w puste płuca. Wieczorem niekiedy sprzątała starsza salowa. Miała warkocz, pamiętam. Ona mi pomagała. Czekałam na nią jak pies na pana i modliłam się, żeby miała dyżur. W Polsce każda pomoc to większa lub mniejsza lipa. Wyczytałam na stronach internetowych, że jak pójdę na dzienny oddział psychiatryczny, to ktoś pomoże przepracować ten ból, ten strach, to piekło. Pomoże mi ugładzić jakoś. Jest wiele aspektów bólu i niekiedy jeden dodatkowo tworzy drugi, zazębiają się lub ciągną jeden za drugim jak ogon. Jeżeli lekarze w szpitalu nie niwelują u chorego bólu i nie robią tego radykalnie, dają przyzwolenie na każde cierpienie. Niekiedy jest to istne szaleństwo, ból fizyczny, depresja, lęk, trauma, wszechogarniający brak nadziei. Bo życie podporządkowane bólowi i cierpieniu jest koszmarem, który myślę, można, z którym można się rozprawić. Wszechpanujący w naszych klinikach marazm niczego nie usprawiedliwia, ale niestety często jest powodem ludzkich dramatów i ustępuje pola tragedii.
Zaczyna mnie boleć. Proszę o bulondol i słyszę, że nie dostanę żadnych leków, dopóki nie obejrzy mnie lekarz. Chcę wyjść z pokoju, okazuje się, że nie mogę. Dlaczego? Bo nie. Proszę o kontakt z lekarzem. Nie ma czasu, jak znajdzie, to przyjdzie.
Zaczynam płakać. Słyszę, że jestem histeryczką i tutaj są ciężko chorzy ludzie, więc o co mi chodzi? Wiedziałam, że będzie źle. Ale ja też jestem chora i promieniujący ból od zapalenia trzonu i tkanek przyległych powoduje, że zaczynam wariować. Za szklaną szybą przygląda mi się ten potwór, co ja wyczyniam. Próbuję zasnąć, nie mogę. Chyba znowu mam gorączkę. Chcę wyjść z tego cholernego szpitala i uciec do domu. Może tam umrę w spokoju. Zaczynam przeklinać, bo ciągle nie ma lekarza ani żadnych zaleceń. Dostaję tramal, nie reaguję. Tłumaczę sanitariuszowi, że w historii choroby jest opisane, że brałam pochodną morfiny w szpitalu M S W I A. Nic z tego, powinnam być szczęśliwa, że dostałem bez zgody lekarza tramal. Facet chyba podejrzewa, że jestem narkomanką na głodzie, bo ogląda mi kończyny, czy wstrzykuję sobie dragi. Lekarza ciągle nie ma. Znowu dostaję ten sam lek, tylko po co? Skoro i tak na niego nie reaguję, mogą mi przecież również dać szklankę wody. I tak to niczego nie zmieni. Zmierzyli mi gorączkę, mam temperaturę trzydzieści osiem stopni Celsjusza. Dostaję coś, ale jest mi już wszystko jedno. Chyba to już koniec, bo nie myślę logicznie, tylko czuję, jak boli mnie całe ciało i do mojego mózgu docierają jedynie pojedyncze słowa zza szklanej szyby. Kładę się na podłodze, jest chłodno i udaje mi się przysnąć na chwilę. Budzę się i znowu płaczę. Jestem w szpitalu i nic z tego nie wynika. Wszyscy mają mnie w dupie. Nie mogę się doprosić lekarza, nie mogę dostać środków przeciwbólowych, nie mogę wyjść z pomieszczenia, mogę tylko zdechnąć.
Historia dotyczy śmierci mojego najbliższego przyjaciela, który zmarł w męczarniach w październiku dwa tysiące trzynastego roku. E, Przyjaciel mój był ciężko chory na nowotwór i po wypisaniu ze szpitala onkologicznego jako pacjent nie rokujący nadziei na przeżycie został zwolniony do domu i miał być przejęty pod opiekę przez hospicjum. Będąc w szpitalu miał przerzuty nowotworowe na wszystkie wewnętrzne organy i w związku z czym był na bardzo mocnych środkach przeciwbólowych typu morfina i pochodne. Po wypisaniu ze szpitala i przekazaniu go pod opiekę hospicjum został odstawiony tego samego dnia z dniem wypisania ze szpitala od tychże środków przeciwbólowych. Efekt był taki, że hospicjum nie mogło tego samego dnia przyjechać, podać mu środków, ponieważ musiało się najpierw odbyć zebranie, musiał być przydział leków, przydział nowych pacjentów do nowych lekarzy, a przyjaciel mój strasznie w tym czasie cierpiał. Próbowaliśmy załatwić morfinę we własnym zakresie, było to niewykonalne, a było to już drugi dzień po wypisaniu, gdyż wypisany został w poniedziałek ze szpitala. Pani doktor z hospicjum powiedziała, że najwcześniej może przyjechać do niego w środę, czyli dwa dni później o godzinie dwudziestej drugiej w celu podania środków przeciwbólowych, które są w stanie mu w ogóle pomóc. Przez te dwa dni przyjaciel mój wił się z bólu. To nie była kwestia tego, że go bolało. On się po prostu wił z bólu. Był cały mokry, cały spocony, nie mogliśmy mu w żaden sposób pomóc. Próbowaliśmy wezwać pogotowie, które przyjechało, powiedzieli, że środki przeciwbólowe, którymi dysponują, i tak tutaj nic nie pomogą, więc zalecili mu przebywanie na świeżym powietrzu i zażywanie spacerów. Cała grupa przyjaciół, cała grupa ludzi związanych z Markiem próbowała mu te środki przeciwbólowe załatwić. Było to niewykonalne. W efekcie Marek zmarł w środę o godzinie dwunastej przed przyjazdem pani, pani doktor z hospicjum i mimo że jako pacjent i tak nie rokujący na przeżycie, ale myślę, że mógł umrzeć godnie, bez cierpienia, masakrycznych męczarni i tego typu rzeczy. Dziękuję.